Twoje erekcje nie są już tak silne i trwałe jak kiedyś? Może to mieć związek z krążeniem krwi oraz siłą mięśni odpowiadających za utrzymanie wzwodu. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją naturalne, proste i skuteczne metody na poprawę tego stanu. I nie musisz sięgać po drogie leki ani inwazyjne zabiegi. Dziś pokażę Ci 3 naukowo potwierdzone ćwiczenia, które mogą wzmocnić Twoje erekcje i poprawić Twoje życie intymne w naturalny i bezpieczny sposób. Zostań ze mną do końca, bo zdradzę Ci, jak możesz poprawić swoje zdrowie seksualne dzięki zaledwie kilku codziennym ćwiczeniom. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę dzieje się w Twoim ciele, gdy masz erekcję? To proces znacznie bardziej skomplikowany, niż mogłoby się wydawać. Wszystko zaczyna się od bodźca. Może to być dotyk, obraz lub nawet myśl, który uruchamia serię reakcji w układzie nerwowym. Sygnały te powodują rozluźnienie naczyń krwionośnych w penisie, co pozwala krwi swobodnie napłynąć do ciał jamistych, odpowiedzialnych za usztywnienie. Ale tutaj pojawia się problem. Jeśli przepływ krwi jest niewystarczający, erekcja może być słaba lub zbyt krótka. Wpływ na to ma wiele czynników. Wiek, brak aktywności fizycznej, stres, a nawet niektóre codzienne nawyki. A teraz dobra wiadomość. Twój organizm można wytrenować, by poprawić ten mechanizm w naturalny sposób. Odpowiednie ćwiczenia wzmacniają mięśnie dna miednicy, które kontrolują erekcję, a także poprawiają krążenie krwi i zdolność tkanek penisa do dłuższego zatrzymywania krwi. W ciągu najbliższych minut pokażę Ci 3 skuteczne techniki, które mogą odmienić Twoje życie intymne. A pierwsza z nich jest prosta, dyskretna i niezwykle efektywna. To ćwiczenia Kegla. Pierwsze ćwiczenie, ćwiczenia dna miednicy, gimnastyka perinealna, bardziej znana jako ćwiczenia Kegla. Jeśli myślisz, że erekcja zależy wyłącznie od krążenia krwi, oto zaskakująca informacja. Mięśnie dna miednicy odgrywają kluczową rolę w tym procesie. To one odpowiadają za utrzymanie przepływu krwi w penisie, pomagając zachować mocniejszą i dłuższą erekcję. Jednym z najlepszych sposobów na wzmocnienie tej okolicy jest gimnastyka perinealna, czyli ćwiczenia Kegla. Początkowo zostały one opracowane w celu leczenia nietrzymania moczu, ale szybko odkryto, że mają również bezpośredni wpływ na jakość erekcji i kontrolę wytrysku. Jak prawidłowo wykonywać ćwiczenia Kegla? Najpierw zidentyfikuj właściwy mięsień. Wyobraź sobie, że musisz zatrzymać strumień moczu w połowie oddawania. Mięsień, który wtedy napinasz, to właśnie ten, nad którym będziemy pracować. Napnij ten mięsień na 3 do 5 sekund, a następnie rozluźnij na ten sam czas. Powtórz cykl od 10 do 15 razy. Dla najlepszych efektów ćwicz 3 razy dziennie. Najczęstsze błędy, których należy unikać.
Nie wstrzymuj oddechu podczas ćwiczeń. Nie napinaj pośladków ani ud. Skup się wyłącznie na dnie miednicy. Przy regularnej praktyce ćwiczenia Kegla mogą przynieść zauważalne efekty już po kilku tygodniach. A teraz przejdźmy do metody, która bezpośrednio poprawia krążenie krwi w penisie. Drugie ćwiczenie. Użycie pompki próżniowej. Wakuoterapia. Jeśli szukasz metody, która bezpośrednio wpływa na krążenie krwi i poprawia jakość erekcji, pompka próżniowa, czyli wakuoterapia, może być doskonałym rozwiązaniem. To urządzenie działa poprzez wytworzenie próżni wokół penisa, co pobudza przepływ krwi i wspomaga rozszerzanie tkanek erekcyjnych. Jak to pomaga w erekcji? Gdy krew napływa do penisa bardziej efektywnie, ciała jamiste rozszerzają się lepiej, co prowadzi do mocniejszych erekcji. Ponadto regularne stosowanie pompki może pomóc w zachowaniu elastyczności tkanek, a nawet wspierać odzyskanie funkcji erekcyjnych w przypadku łagodnych lub umiarkowanych zaburzeń. Jak prawidłowo używać pompki próżniowej? Włóż penisa do cylindra pompki. Za pomocą pompki manualnej lub elektrycznej stwórz próżnię, która ściągnie krew do penisa. Utrzymuj ciśnienie przez około 30 sekund do 1 minuty, a następnie powoli je zwolnij. Powtórz proces przez 10 do 15 minut, raz dziennie. Mity na temat pompki próżniowej. Pompka próżniowa na stałe powiększa penisa. To nieprawda. Może tymczasowo zwiększyć rozmiar, ale efekty nie są trwałe. Teraz, gdy omówiliśmy działanie pompki próżniowej, przejdźmy do innego urządzenia, które może przynieść długoterminowe korzyści. Trzecie ćwiczenie. Użycie ekspandera penisa. Jeśli szukasz metody, która nie tylko poprawia erekcję, ale także przynosi długoterminowe korzyści, ekspander penisa może być doskonałym rozwiązaniem. To urządzenie zostało zaprojektowane w celu stopniowego rozciągania tkanek prącia, co pobudza krążenie i zwiększa zdolność ciał jamistych do zatrzymywania krwi. Regularne stosowanie ekspandera pomaga poprawić ukrwienie penisa, co prowadzi do mocniejszych i trwalszych erekcji. Ponadto badania wskazują, że może on stymulować wzrost komórek, zwiększając elastyczność tkanek i zapobiegając włóknieniu, procesowi, który z czasem może prowadzić do zaburzeń erekcji. Jak prawidłowo używać ekspandera? Dopasuj ekspander do penisa w stanie spoczynku, upewniając się, że jest wygodnie zamocowany. Zacznij od 30 minut dziennie, stopniowo wydłużając czas do kilku godzin. Unikaj zbyt mocnego zaciskania, aby nie zaburzyć krążenia krwi.
Potwierdzone korzyści. Zwiększona elastyczność tkanek, co sprzyja silniejszym erekcjom. Poprawa krążenia krwi, kluczowa dla zdrowia seksualnego. Możliwy wzrost długości penisa i korekta skrzywień, jeśli stosowany prawidłowo i przez dłuższy czas. Najczęstsze błędy podczas używania ekspandera. Zbyt długi czas użytkowania na początku, co powoduje dyskomfort. Nieprawidłowe dopasowanie urządzenia, co może utrudnić krążenie krwi. Brak cierpliwości. Efekty pojawiają się stopniowo przy regularnym stosowaniu. Tą metodą zamykamy naszą listę trzech skutecznych ćwiczeń poprawiających erekcję. Teraz znasz trzy skuteczne ćwiczenia, które mogą wzmocnić Twoje erekcje i poprawić życie intymne. Od wzmacniania mięśni dna miednicy poprzez ćwiczenia Kegla, przez pompkę próżniową wspierającą krążenie, aż po ekspander penisa dający długoterminowe efekty, każda z tych metod ma swoje zalety. Daj mi znać w komentarzach, którą z tych technik już znałeś lub jesteś gotów wypróbować. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz więcej takich porad, nie zapomnij zasubskrybować kanału, polubić film i włączyć powiadomienia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dbaj o swoje zdrowie seksualne.